Jeżeli zostawisz łapeczkę w górę w ciągu następnych pięciu sekund, to nic się nie stanie. Hej, cześć, witajcie mordeczki, z tej strony Miigao i w tym filmiku powiemy sobie o wszystkich informacjach na temat wielkiego eventu. Na samym wstępie chciałbym was zaprosić na mojego Instagrama, gdzie pokazałem twarz oraz na wszystkie konkursy, które wyświetlają wam się teraz na ekranie. Nie zapomnijcie również zasubskrybować mojego kanału oraz zostawić łapeczkę w górę pod tym materiałem. Już od dłuższego czasu wszyscy gracze oczekują na wielki event sezonu dziesiątego. Do tej pory na mapie Fortnite nie pojawiła się jeszcze żadna oznaka, która wskazywałaby na rozpoczęcie wielkiego eventu. Jednak dzięki osobom, które przeszukują pliki gry, wiemy, że już niebawem na mapie Fortnite pojawi się wielkie odliczanie. Będzie ono odliczało do startu wydarzenia z rakietą. Dokładnie odliczanie pojawi się nad rakietą, która znajduje się w jednym z hangarów na stęchłym składzie. Możliwe, że licznik jest już na mapie, ale niestety nie mogę wam tego gwarantować, ponieważ nagrywam to zaraz po wycieku tej informacji. W przypiętym komentarzu znajdziecie informacje na ten temat. Jeżeli jednak nadal nic się tam nie pojawiło, to już na dniach będziecie mogli zaobserwować tam małe zmiany. Dodatkowo dzięki Shinie na Twitterze możemy dowiedzieć się, że szkielet zniknie z mapy. Niestety nie wiadomo, dlaczego tak nagle ma on zniknąć z mapy Fortnite Battle Royale. Wszystkiego dowiemy się dopiero podczas startu rakiety. Jednak znamy mniej więcej cały przebieg eventu w sezonie dziesiątym. W plikach Fortnite pojawiły się wzmianki takie jak start, ostrzeżenie na ekranie, wytwarzanie pary, odliczanie, taśma życia oraz klakson. Wszystkie te procedury pojawią się podczas eventu w sezonie dziesiątym. W samym środku eventu wszyscy gracze zostaną przeniesieni do punktu zerowego, czyli do miejsca, które jest strasznie podobne do tego z eventu w sezonie szóstym. Wszystkie opony, drzewa oraz pomidory, które są na mapie, zostaną przeniesione razem z nami. Chyba najbardziej ciekawą wzmianką jest taśma życia. Będzie to film, który zostanie odtworzony w samym środku eventu. Przedstawi on wszystkie najlepsze wspomnienia od sezonu pierwszego do dziesiątego. Zaraz po całym filmie wszyscy gracze zostaną przeniesieni do miejsca bez powrotu. Również podczas całego eventu wszyscy gracze zostaną przeniesieni dokładnie w to miejsce na mapie. Cztery godziny przed rozpoczęciem wielkiego eventu plac zabaw oraz tryb kreatywny zostanie wyłączony. Niecałą godzinę wcześniej zostaną wyłączone wszystkie tryby i zostanie dodany tryb okresowy o nazwie The End, czyli koniec. Będzie to wyglądało mniej więcej w ten oto sposób. Sam tryb będzie trybem pięćdziesiąt na pięćdziesiąt. Jak już dobrze wiecie, w trybie eventowym strefa zawsze pojawia się w miejscu startu wydarzenia. Tym razem strefa będzie obejmowała stęchły skład oraz zalew zdobyczy, ponieważ to właśnie te dwa punkty będą kluczem w wielkim evencie. Gdy na odliczaniu pojawi się informacja, że do eventu zostaną dwie minuty, wszyscy gracze dostaną nieśmiertelność, a cały interfejs zostanie wyłączony. O dokładnej dacie eventu dowiemy się dopiero po rozpoczęciu odliczania. I to chyba wszystko, co wiemy dokładnie o wielkim evencie. Ja już naprawdę nie mogę doczekać się wielkiego eventu w sezonie dziesiątym.
A wy? Dajcie znać na dole, a przypnę wam serducho. Jeżeli dotrwałeś do tego momentu, to nie zapomnij wpisać mojego unikalnego kodu Miigao w sklepie Fortnite. Nie zapomnijcie również wpaść na mojego Instagrama, do którego znajdziecie link w opisie. A jeżeli ten materiał ci się spodobał, to zostaw pod nim łapeczkę w górę. A ja już się z wami będę żegnał. Mam nadzieję, że mój film ci się spodobał. Nie zapomnij zostawić łapki w górę oraz suba z dzwoneczkiem. Ja wam dziękuję za oglądanie, trzymajcie się i do następnego odcinka. Yo!